Grę, to farbuję włosy. Tak? No widzicie, się zestresowałem. Witamy bardzo serdecznie na odcinku, który będzie właśnie rozpoczynał nową serię na naszym kanale. Mianowicie, challenge będziecie wymyślali właśnie wy w komentarzach.
A my będziemy wybierać najlepsze.
A my będziemy wybierali najlepszy. Pierwszy challenge, na który wpadliśmy z Marzenką, będzie taki, że mianowicie idziemy do centrum handlowego, kupujemy farbę do włosów, gramy jedną grę w Fortnite'a. Jeżeli przegramy, to ja będę farbował włosy
I ja wybiorę kolor na jaki.
i Marzenka wybiera kolor na jaki. Będzie to Fortnite z vlogami, także taka nowość i wydaje mi się, że to się fajnie przyjmie na kanał.
Powiedzmy.
Ale słuchajcie, jeżeli ktoś by chciał wygrać jakiegoś skina za 1000 V-Bucksów, zostawcie właśnie w tym momencie łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek. No i to tyle. Napiszcie w komentarzu Marzenka, ja przypnę każdemu serduszko.
Ja też.
Pamiętajcie, że z komentarzy losujemy, więc jeżeli nie masz komentarza, nie masz łapeczki w górę, nie subskrybujesz kanału, nie bierzesz udziału w losowaniu
I oglądajcie do końca, zobaczycie, czy się uda Damianowi pofarbować włosy, czy jednak przetrwa ze swoją naturalną fryzurą.
za kolami.
<laughs>
Marzenka, tutaj przycisk subskrybuj, weź kliknij.
Tak?
No!
Klik. <laughs> Klik.
O, to jest dzwoneczek.
<laughs>
No, ty też masz takiego? Dobra, lecimy do sklepu. Patrzcie, jakiego mam kamienia tutaj. Zobaczcie, mam tutaj kamień od Laurki. To jest kamień z Harry'ego Pottera.
Kamień z napisem.
Dobra, jedziemy do sklepu. Widzimy się w sklepie. Także pozdro! Dobra, jesteśmy już w galerii. Idziemy do Rossmanna kupić spray, farbę do włosów, także let's go. Która?
Wydaje mi się, że te.
No te, też mi się wydaje. A jakie są kolory?
Masz różowy, powiedzmy, że taki morski i taki błękitny.
Może różowy weźmiemy, co? Różowy? Na różowo?
No nie wiem, no jak uważasz?
To weźmy różowy.
<laughs>
Także bierzemy różowy kolor. No. Marzenka jeszcze poszła do jakiegoś sklepu, ja wracam do autka, mamy farbę, idziemy robić challenge, także oglądajcie do końca. Yo! A więc dobra, właśnie wróciliśmy do domu, nagrywamy odcinek, jesteśmy w Fortnite, będziemy za chwilkę grali meczyk. Jeżeli przegramy, to będziemy farbowali włosy, a raczej Marzena będzie mi farbowała włosy. Także Marzenka, jesteś gotowa już do giereczki?
Tak, jak najbardziej. Nie mogę się doczekać, aż przegramy.
W skali od 1 do 10, jak oceniasz, czy wygramy, czy przegramy?
<laughs> Wydaje mi się, że dobrze będzie. Chociaż chciałabym, żebyś pofarbował włosy, więc no.
Tak, no. No, także dobra. Nie wychylaj głowy! Mamy rezerwę!
Przecież ci mówiłam.
Dobra, wysiadaj, wysiadaj, bo już nie pojedziemy dalej. Tutaj są typy gdzieś. Są, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Biało ma.
Dawaj, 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 ciśniemy.
Forma biało.
No, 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 lecimy za nim. Biało. Nie uleczył się, także jest na low Marzena. Także jeden strzał. Tylko żeby nam nie uciekli.
Low, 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 low.
Zabudował się, zabudował się, leczy się ognichem. Dwóch mam. Dwóch mam u siebie. Uważaj. Brawo, jeden leży.
Dobra, leży.
Uważaj, nejdy.
Kurde. Nejdy mnie porobiły.
Widziałem. Dalej cię podniosę. Ogólnie to jest pierwsza gra.
Uważaj, uważaj.
Bardzo, bardzo mi się tak dziwnie gra. Trzymaj się. Strefa idzie.
Strefa idzie, strefa, strefa.
Spoko, spoko.
Idę w stronę strefy jak coś. No ja jednego zabijam, teraz czas na ciebie.
Widziałem, widziałem.
Żyję, żyję jeszcze.
Nie, nie, stój, stój w miejscu, stój w miejscu. Dobra, powiem ci, że było naprawdę tak <clears throat> mechowo, tak słabo.
Mech, mech.
Nie wyłożyliśmy się na pierwszym A, przed nami są typy.
No właśnie szukam ich, bo wziąłam sobie ze snajper.
Biało ma.
No to czekaj na mnie, ziomuś!
Dawaj, dawaj.
Prrr.
Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij. Jeden gościu ma biało.
Jezu. No czekaj, bo ja ze snajperki będę trafiać.
Leży jeden. Leży drugi. Strzelają do mnie ze snajperki. To jedzie autem.
Nie, to ja strzeliłam ze snajperki.
To jedzie autem.
Jakiś typek.
Ładuj do niego, ładuj do niego, ma biało.
Uciekł.
Marzenka, dobry lód.
Padam ja, strefa, strefa.
Dobry lód tutaj leży. Gościu ma biało. Tym autem. Tutaj dobry lód leży, pozbieraj sobie. Nie wiem jak. Kurde, no właśnie nie wiem, co zrobić. Tam jeden gościu przyleciał, zaraz przyjdzie jego duo partner. Może podjedziemy, mam złotą pompę, możemy spróbować. Nic nam to nie robi. I tak mamy dwa składy. Nejdy, jeszcze pięknie, Marzenka, kurde, robimy to teraz. Strzelaj, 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 ile wlezie, strzelaj, ile wlezie. Leży? Pięknie, bardzo mądra decyzja.
Mogłeś Uważaj, uważaj, duo partner jego.
Nie, nie, on był solo. Buduj ściankę i idź do przodu, ja idę po supermoc, Marzenka. To jest ten problem.
Czego niebieskiego nie mamy? Uważaj, Damian.
No chodzi mi o kebla.
Co robimy?
Ty uciekaj, ja do...
Ej, Damian, Damian, z prawej strony są, z prawej strony są.
No dobrze, dobrze, uciekaj do strefy. Ale uciekaj tak, żeby w siebie nie trafili. Uciekaj, uciekaj już. Uciekaj, biegnij, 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 biegnij.
Ja nie umiem uciekać i się budować.
Biegnij do strefy, spokojnie.
Przed nami są, z prawej strony są, Damiano, musimy to jakoś mądrze rozegrać, bo jest ich za dużo.
Spokojnie, dasz radę.
Ja już jestem w strefie, co robimy?
Okej, zabuduj się. U mnie gościu dostał. No jest.
Mam dużą potkę.
Mogę ją wypić?
Tak, możesz. No po to ci właśnie powiedziałam, że tu jest dużo.
Dobra, dobra, dobra. Uważaj, bo tam za nami są typy. Próbował walczyć. Leży jeden, super.
O kuźwa.
Zabudował mnie.
Kurde, ja nie wiem, gdzie oni.
Jak dasz radę, to możesz to skolapsować.
Tylko ja nie wiem, na czym się to trzyma, Damiano. Poszło.
Leży Marzenka, leży, leży, leży.
Ty nie masz nic do leczenia?
Nie.
Bo ja mam 27 życia.
Dobra, dobra, chodź do mnie, chodź do mnie.
Typek jakiś jest.
Trzeba pamiętać, że oni mają snajperkę, także uważaj też.
O nie. Czemu mnie wyrzuciłeś?
Sorry. Dobra, leży.
Kurde, Damiano, ten już jest na low. Tu jest, tu jest. O, ja dobija mnie jakiś inny. Dobra, ja leżę, Damian.
Dobra, no przykro mi Marzena, ale ja miałem kłopot, nie mam leczenia.
Kurde, co ty kombinujesz? Ktoś cię próbuje podjechać? Uważaj.
Ale lipa.
Dobra, dobij go i zobacz, czy nie ma leczenia. A.
Ja!
Jak cię zrobił.
No, też miał HG.
No to co? Idziemy tutaj farbować włosy.
Farbować Damianka.
Także no Marzenka, było blisko na winka i tak dobra gierka, dużo się działo i w ogóle.
No wydaje mi się, że jak na pierwszą gierkę taką w ogóle rozgrzewkową i bardzo ładnie było.
No, to poszło nieźle. No to co? Widzimy się za chwilę, biorę telefon do dłoni, gimbala odpalam, no idziemy farbować włoski. Także widzimy się za sekundę, także sekunda.
Uff.
Jako że challenge to challenge, przegraliśmy, także idę przefarbować moje włosy. Także widzimy się za sekundę. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu, że jesteś z nami, że czekałeś na moment, kiedy będę farbował włoski. Także widzimy się za sekundę. Także tego, ogólnie Marzenka wpadła na świetny pomysł. Powiedziała, ty, Damian, przefarbuję ci na biało, nie? No i wyszło tak, że skończył się spray, nie? Starczyło mi tylko na połowę głowy i skończył się spray. I Marzenka wymyśliła świetny plan, naprawdę super. Marzenka jest naprawdę pokczampowa. Idę dokończyć włosy na różowo i widzimy się za sekundę. Tudum. Także tutaj już po farbowaniu, jak widzicie, no nie za bardzo to wygląda jak różowy. No tutaj chociaż troszkę widać. No niestety, moje włosy są jakie są, nie chcą łapać koloru. Także wydaje mi się, że ten challenge jak najbardziej uważam za zakończony. Proponuję kolejny challenge. Jemy ostre rzeczy w Fortnite. Co każdego killa, jakąś papryczkę, czy tam jakiś sosik. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. No i to na tyle. Uważam, że challenge jak najbardziej był fajny. Pozdrawiam was, trzymajcie się, heja!